Chciałbym dzisiejsze, dzisiejszą nasze pochylenie się nad Słowem Bożym rozpocząć od pierwszego czytania, w którym prorok Izajasz zapowiada coś, co dla Żydów było trochę nie do pojęcia. Otóż to, iż wszyscy ludzie mają zostać zbawieni, iż obietnica Boga o zbawieniu ma sięgnąć i dosięgnąć dla wszystkich narodów. Żydzi żyją w przekonaniu, że zbawienie zaczyna się od Izraela i w Izraelu na pewno zbawieni ludzie będą, ale co do innych narodów, to już tacy pewni oni nie są. Więc to, co mówi prorok Izajasz, zapowiadając śmierć Chrystusa na krzyżu, mówiąc, iż przyjdzie, aby nam, aby dać zbawienie wszystkim narodom, jest czymś uniwersalnym, co będzie sięgać nie tylko i wyłącznie w narodzie Izraela, ale także po wszystkie inne narody. Mówi o tym, nawiązuje do tego Chrystus w Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy. Lecz tą Ewangelię jeden z teologów szesnastowiecznych zinterpretował dość dziwnie. I ta dziwność tej, tej interpretacji Ewangelii doprowadziła do powstania kalwinizmu. O co w tej Ewangelii chodzi? Chrystus mówi, że wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Czyli wielu jest powołanych do Królestwa Niebieskiego, ale niewielu jest wybranych. I Kalwin na tym umieścił doktrynę i dogmat o predestynacji. Czyli bez naszych uczynków Bóg wybiera kogoś do zbawienia albo do potępienia. I gdyby jeszcze Ewangelia to było tylko i wyłącznie to jedno czytanie, ten jeden fragment, to miałoby to sens. Ale kiedy popatrzymy na całość Ewangelii, a już całość Starego Testamentu, to teza ta nie może się obronić. Ponieważ Chrystus stwarza każdego człowieka ku szczęściu i stwarza go jako dobrego. Więc jaki sens, tak z logicznego punktu widzenia, miałoby stworzenie człowieka tylko po to, żeby go potępić? Idąc dalej, skoro Bóg tak by postępował, to nie byłby miłosierny i nie byłby miłością. Ponieważ stwarzając człowieka tylko po to, żeby go potępić, de facto staje się sadystą. Stąd dogmat i doktryna predestynacji Kalwina nie da się obronić zupełnie w kontekście całego Pisma Świętego. Zobaczcie, drogie siostry i drodzy bracia, jak bardzo zakłamana teza, jak bardzo zakłamana teza. Pokazując to z No iście diabelsko stawiamy Boga jako kogoś, kto bawi się człowiekiem. O co chodzi w tej dzisiejszej Ewangelii, skoro Bóg nie przeznacza nikogo do potępienia, ale wszystkich do zbawienia? Chodzi tu o przyjęcie zbawienia. O przyjęcie zbawienia. Pan Bóg, stwarzając człowieka, daje mu dwie bardzo ważne rzeczy. Pierwsze to jest życie, a drugie to jest wolną wolę. I Bóg, dając nam te dwa przymioty, nie może nas do niczego zmusić, ponieważ zaprzeczyłby samemu sobie. Luter bardzo chciałby, żeby Bóg zaprzeczył samemu sobie, ale tak nie jest. Bóg nie może zaprzeczyć samemu sobie. Stąd, skoro daje obietnicę, to jest jej wierny. Daje nam wolną wolę i daje zbawienie. Możemy to zbawienie przyjąć albo je odrzucić. W jaki sposób wielu jest powołanych, ale mało wybranych. Ja to tłumaczę zawsze za świętym Bazylim Wielkim na dzwonie. Na wieży naszego kościoła wisi dzwon. I on dzwoni, mówiąc o tym, iż za pół godziny będzie się odprawiała msza święta. I zobaczcie, drogie siostry i drodzy bracia, że praktycznie wszyscy na naszym osiedlu, kiedy ten dzwon dzwoni, go słyszą. Mniej lub mocniej, ale go słyszą. Ale ile osób tu przychodzi? O to chodzi Chrystusowi, że wielu jest powołanych, ale mało wybranych. To znaczy niewielu jest tych, którzy odpowiadają Chrystusowi na Jego orędzie zbawienia. Mówią, chcę iść za Tobą. Na powołanie odpowiadają swoim aktem wolnej woli. Ja chcę tam iść. Ja chcę tam iść. Ja bardzo często mówię, że Sosnowiec i bodajże Łódź, bo jak z jednym księdzem rozmawiałem, dwa, jak to mówią księża, najgorsze miasta w Polsce w stosunku do praktykujących w kościele. Ale ja zawsze powtarzam to, iż w Sosnowcu, jak ktoś chodzi do kościoła, to wie, po co to, po co to robi. Jak już tu ktoś przychodzi, to wie po co. Rzadko zdarza się, żeby przychodził tu ktoś na niedzielną mszę świętą z jakiegoś przywiązania do tradycji. Ale jak już tu przychodzi, to wie po co. No, oczywiście ja wyłączam tych kosmitów, którzy tu przychodzą raz do roku koszyczki święcić. To, to są kosmici. Można ich we stroje ufolutków ubrać, też by było wesoło. Ale jeśli ktoś tutaj przychodzi na niedzielną Eucharystię, to wie po co.
O to chodzi Chrystusowi, że niewielu odpowiada aktem wolnej woli: ja chcę z Chrystusem iść przez życie. Ja chcę Go wybrać jako mojego Boga i Pana. O to chodzi, <clears throat> przepraszam, w tym stwierdzeniu mało jest, wielu jest powołanych, ale mało wybranych. I przejdźmy do drugiego czytania, ponieważ ono jest chyba już najbardziej takie y, dziwne do zrozumienia. Autor listu do Hebrajczyków mówi tak. Kogo Bóg miłuje, tego karci. Kogo Bóg miłuje, tego karci. Znowu można ten tekst zrozumieć, że Bóg jest takim sadystą, który tak dla zabawy zsyła na człowieka jakieś cierpienie po to, żeby tak się nim pobawić. Ale tu nie chodzi o to. Tu nie chodzi o to. Ten fragment listu do Hebrajczyków bardzo dobrze tłumaczy święty Augustyn i porównuje Pana Boga do nauczyciela matematyki. Porównuje, porównuje Pana Boga do nauczyciela matematyki. Dlaczego tak? Przypomnijcie sobie podręczniki do matematyki z podstawówki, czy tam z liceum, no kiedy żeście się tamtej matematyki uczyli. Było jakieś zagadnienie i było kilkanaście zadań do rozwiązania. I te zadania są coraz to trudniejsze. Pierwsze to jest takie, żeby załapać w ogóle, o co chodzi w, w danym zagadnieniu, a potem te zadania są coraz trudniejsze, stają się coraz bardziej skomplikowane. Czy autor podręcznika nie ma nic innego do roboty, tylko chce się znęcać nad człowiekiem, który z tego podręcznika korzysta? No nie. No chociaż dzieci z trzeciej klasy podstawówki tak to rozumieją. Ale po co jest ta trudność zadań? Po to, żeby się wyćwiczyć w danym zagadnieniu. Po to, by być mistrzem. Po to, by umieć rozwiązywać zadania problemowe, nie tylko takie banalnie proste. I święty Augustyn porównuje właśnie Pana Boga do matematyka, który daje nam zadania. I te zadania są coraz trudniejsze, ale nie daje nam ich po to, by nas pognębić, ale po to, byśmy się wyćwiczyli w danej, w, w danej dziedzinie. Abyśmy byli mistrzami w życiu duchowym. Augustyn kwituje to tak. Mówi, matematyka różni się od życia tym, że, przepraszam, jeśli jest tu jakiś matematyk, ale no, to tak wygląda, że w pewnym, w pewnej mierze nie wszystkie zagadnienia matematyczne są nam potrzebne w życiu. Przypomnijcie sobie, czy używaliście kiedykolwiek pierwiastków w swoim życiu. <clears throat> Ja nie. E, jeszcze twierdzenie Pitagorasa używałem, jak szopkę robiłem. Mi się nie chciało całej ściany mierzyć, no to używałem. Ale pierwiastków na przykład już nie używałem. I Augustyn mówi tak. Życie różni się od matematyki tym, że wszystko, co daje nam Bóg, jest nam potrzebne. Albo nam, albo komuś, kto stoi obok nas. <clears throat> Skoro, droga siostro, drogi bracie, Bóg daje ci jakieś doświadczenie, to zawsze zadaj sobie pytanie, po co ci będzie to doświadczenie? Albo komu będzie to doświadczenie potrzebne? Pan Bóg zsyła na nas czasami różne trudne wydarzenia po to, byśmy je przeszli, byśmy z nich wyciągnęli wnioski. I te wnioski by nam posłużyły do naszego życia duchowego. Albo byśmy tymi wnioskami podzielili się z człowiekiem, który nie jest w stanie tego zadania wykonać. Który nie jest na tyle mocny ani fizycznie, ani duchowo, żeby podołać danemu, danemu wydarzeniu. I z naszego doświadczenia będzie korzystać. Ale zważmy, że są obok nas ludzie, którzy są od nas mądrzejsi, inteligentniejsi, którzy są bliżej Boga niż my. I na nich Bóg również dopuszcza różne wydarzenia, czy to radosne, czy nie, aby je przeżyli, aby z nami się podzielili doświadczeniem duchowym. To jest to, co robią święci, na przykład komentując Pismo Święte. Kiedy swoje doświadczenie życiowe wkładają, komentując Pismo Święte, i my z tego korzystamy. Po to, że być może nie umielibyśmy przeżyć albo nie przeżylibyśmy godnie danego wydarzenia. To jest to, co na przykład święty Augustyn robi, komentując Pismo Święte. On bardzo często nawiązuje do takiego okresu w swoim życiu, kiedy był bardzo daleko Boga. I mówi, że gdyby nie modlitwa z jego matki, świętej Moniki, on by tego okresu życia nie przeżył z Bogiem i nie doszedłby do wiary. Po to czasami Bóg nam daje ludzi, daje nam wydarzenia, abyśmy się wyćwiczyli. Droga siostro i drogi bracie, jak staniesz przed trudnym wydarzeniem, to nie zadawaj imienia jak poganin, pytania jak poganin. Panie Boże, dlaczego na mnie to zsyłasz? Takie pytania zadają poganie. Ci kosmici, którzy tu przychodzą raz do roku. Oni takie pytania zadadzą. Dlaczego? Chrześcijanin nie zadaje takiego pytania. Chrześcijanin zadaje pytanie inne. Jak ja mam to przeżyć z Tobą, Panie Boże? Nie dlaczego, ale jak?
Ponieważ skoro wszechmogący i miłosierny Bóg daje nam jakieś doświadczenie, to daje nam je po coś. Daje nam je po to, aby nas wyćwiczyć, jak ten matematyk, który chce, abyśmy my na własnej skórze coś przeżyli. Abyśmy tym doświadczeniem się podzielili z innymi. Aby to nasze doświadczenie było umocnieniem wiary dla kogoś. I kiedy czasami widzimy człowieka, który cierpi i trwa przy Bogu, on jest w stanie więcej zrobić tym, że jest, niż ja milionem kazań, które bym powiedział. Bo ta osoba samym faktem tego, że jest, ewangelizuje. Kiedy modli się za swoje dzieci, które może się pogubiły już bardzo mocno, ale trwa przy Bogu, wtedy ewangelizuje. Ona umacnia innych. Ona umacnia innych. To nie jest tak, drogie siostry i drodzy bracia, że tylko my, księża, jesteśmy od umacniania w wierze. Jesteśmy, bo to jest nasze powołanie urzędowe. Ale ile razy ja widzę w was umocnienie w wierze dla mnie. Kiedy ja, patrząc na was, umacniam swoją wiarę. Kiedy widzę, z jaką czcią przyjmujecie Najświętszy Sakrament. Kiedy widzę, z jaką czcią się spowiadacie. Kiedy widzę, z jaką czcią przyjmujecie sakramenty. Ja się umacniam wtedy w wierze. To nie jest tak, że ksiądz jest jakimś cyborgiem, który ma nadmiar wiary i, i generalnie nic nie jest w stanie mu zagrozić. Nie, tak nie jest. I w drugą stronę, kiedy widzicie pobożnego księdza, to wasza wiara się umacnia. To zawsze działa w dwie strony. I kiedy Pan Bóg zsyła na nas doświadczenie, czasami łatwe, czasami trudne, ono właśnie daje nam to po to, abyśmy wytrwali w wierze, my i inni. I czasami Pan Bóg daje doświadczenia trudne. Czasami daje doświadczenia, które y, y, tak po ludzku rzecz biorąc, są trochę dziwne. Ale kiedy popatrzymy na nie w perspektywie, wtedy y, zobaczymy to, że to doświadczenie jest po coś. Jedna z pań, która chodzi do kościoła, nie ma jej tutaj dzisiaj, na tej mszy świętej, nie mogła przystępować do Komunii Świętej, ponieważ była po rozwodzie. Mieszkała już z jakimś, ze swoim mężem cywilnym. Drogie siostry i drodzy bracia, można taką osobę powiedzieć, ano, może się czasami nie poukładać życie. Może się czasami nie poukładać życie. Tak czasami jest. Wiecie, co mnie najbardziej urzekało w tej osobie? Kiedy ona klęczała w ławce, jak ja rozdawałem Komunię Świętą. Ona się tak patrzyła na tą Komunię Świętą, jak ja bym się nie umiał popatrzeć. Z taką wiarą i miłością i pragnieniem. Czasami Pan Bóg daje nam takie okresy w życiu, abyśmy naszym wzrokiem, czasami naszą postawą umocnili kogoś innego. Ja patrząc się na nią, umacniałem swoją wiarę w realną obecność Chrystusa w Eucharystii. Panie Boże, gdyby Cię tutaj nie było, to ona by tak nie patrzyła. Każde doświadczenie jest nam dane po coś. Ale nie zadawajmy pytania jak poganie. Dlaczego? Ale zadajmy pytanie do, do Pana Boga, jak? I komu to będzie pomocne? Tak bym umiał z tego wydarzenia wyciągnąć wnioski i komuś pomóc. Ponieważ ojcami duchowymi są nie tylko księża, ale ojcami duchowymi może być każdy człowiek, który dzieli się swoją relacją z Bogiem. I tego życzę Wam, drogie siostry i drodzy bracia, i sobie samemu, abyśmy zawsze zadawali pytanie Bogu jak? Jak przezwyciężyć trudność razem z Tobą, Panie Boże, i komu ona będzie potrzebna. Amen.